To kolejne zlecenie, na które jak co dzień przyjeżdżają pracownicy miejskiej ciepłowni. Lato bowiem to pracowity okres. Wszelkie prace remontowe i konserwatorskie realizowane są według potrzeb, a jedną z najpilniejszych jest płukanie wymienników ciepła, które u klienta trzeba zdemontować, a po wykonaniu usługi zamontować na węźle mieszczącym się w budynku. Po co? Po to, by usunąć wszelkie osady powstające w wymiennikach. Te bowiem mają negatywne skutki, zarówno związane z komfortem cieplnym, jak i z opłatami.
Każdy milimetr brudu, który jest, znajduje się w wymiennikach, czyli kamień kotłowy, szlam, osady, powodują to, że zamówione ciepło przez wspólnoty mieszkańców nie jest odbierane w stu procentach. Tak? Czyli we wszystkich, dla wszystkich w interesie jest to, żeby utrzymywać w czystości węzły i wymienniki ciepła.
Akurat w tym budynku przy ulicy Mroza czyszczeniu podlegają jedne z większych wymienników ciepła, tak zwane jady. Te, jak i inne wymienniki trafiają na ten zabieg do stacji chemicznego czyszczenia, która znajduje się na terenie ciepłowni Kortowo w Olsztynie.
Jadą do płukalni, są podłączane chemią techniczną, które czyścimy te wymienniki, usuwamy osad, Sprawdzia, sprawdzamy ciśnieniowo, następnie po wypłukaniu sprawdzamy też ciśnienie, czy nie nastąpiła nieszczelność, bo taka sytuacja może być, że po usunięciu kamienia może nastąpić nieszczelność wymiennika, tak? Czyli jeżeli jest wszystko ok, sprawdzimy to ciśnieniowo, przyjeżdżają nasi monterzy, montują, ubierają i temat jest zakończony.
Zdarzają się jednak klienci, którzy latami bagatelizują czyszczenie wymienników ciepła. Wtedy potrzebne jest dodatkowe działanie M P C U.
Zdarzają się takie perełki, przeważnie od, od ludzi prywatnych, gdzie ktoś nie czyści wymiennika osiem dziesięć lat i nagle się okazuje, zaczyna się sezon grzewczy, że nie grzeje. I wtedy jest problem, tak? Czyli w, tym, w takich sytuacjach musimy zapewnić wymiennik zastępczy, nie możemy zostawić e, klienta bez ogrzewania w okresie zimowym. E, I do tego jesteśmy jako M P C przygotowani. Mamy, mamy kilkanaście wymienników zastępczych, które są, przy, są przygotowane pod każdy rodzaj wymiennika i montujemy, zabierając te wymienniki, które nie, na nieszczęście nie zostały na czas wypłukane.
Przykładowo wymienniki ciepła zanieczyszczone warstwą kamienia wodnego grubości trzech milimetrów obniżają sprawność działania systemu nawet o połowę. Dlatego właśnie konieczne jest terminowe płukanie wymienników na ogrzewanie co trzy lata, natomiast na ciepłą wodę co cztery lata. Pierwszym sygnałem dla klienta może być to, że woda nie jest tak ciepła, jak być powinna, podobnie z ogrzewaniem. Specjaliści od węzłów i zainstalowanych w nich wymienników także wiedzą, kiedy urządzenie wymaga kontroli.
Jeżeli chodzi o nasze węzły, które my obsługujemy, jako M P C jest ich około tysiąc dwieście węzłów i parę tysięcy wymienników różnego rodzaju. Od tego są rejony, czyli mamy mistrzów rejonu, mają Podgląd na prawie każdy węzeł i oni obserwują, jak zaczynają być wysokie powroty, to już jest pierwszy sygnał, że musimy coś z tym zrobić, a żeby coś z tym zrobić, to trzeba wypłukać.
Stacja czyszczenia chemicznego wymienników ciepła z dużą skrupulatnością dba o środowisko dzięki nowoczesnej technologii i aparaturze, która unieszkodliwia ścieki powstające po płukaniu.
Jesteśmy pod stałą opieką firmy zewnętrznej, laboratorium, to mamy też w M P C u swoje laboratorium. Nie możemy popłuczyn poprodukcyjnych, nie mamy takiej możliwości, żeby rzucać tak zwanie do kanalizacji miejskiej. Dopiero po przeprowadzonych badaniach, yy, oczyszczeniu, po wynikach dopiero możemy to rzucić do kanalizacji. Także jesteśmy objęci dosyć rygorystycznie tymi badaniami.
Bo ochrona środowiska dla ciepłowni to temat równorzędny z bezpieczeństwem dostaw i komfortem cieplnym mieszkańców. Dlatego też Miejskie Przedsiębiorstwo Energetyki Cieplnej w Olsztynie ma coraz więcej klientów z całego kraju, a sieć miejska co roku się rozrasta.